Wczoraj byliśmy w Ikei razem, a dzisiaj Michał pojechał już sam. Wczoraj kupowaliśmy więcej takich drobiazgów do domu, a dzisiaj zaplanowaliśmy kupić ten stół i krzesła, więc ja tutaj robię porządek z tymi kartonami. Michał pojechał kupić właśnie stół i będziemy sobie szykować miejsce na naszą jadalnię. Kuchnia to jest jeszcze jeden wielki harmider, ale właśnie Laura sobie zażyczyła pomarańcze, tak? Więc mama pokroi.
Ja chyba mówiłam, że jest typu melona.
Melona jednak chcesz? Dobrze, to weźmiemy melona, tak? No tutaj umyję go.
Jeszcze głębiej. Jeszcze, jeszcze.
Dobra, to mama kroi, tak? Zaraz weźmiemy talerzyk i pokroimy na mniejsze, tak?
Tak.
Mam talerzyk.
Jeszcze bez pestek.
No bez, bez musi być.
Po prostu bez pestek.
Dobrze. O, i takie będę ci układać. Co ty na to? Będzie ok?
Tak. Ale nie takie, takie sałatowe, to nie. Tylko trójkątne.
Dobrze.
I owalne. Mogę już.
Możesz już iść. Chcesz jeszcze, żebym ci dołożyła? O, już możesz iść.
Bał.
No tylko ostrożnie, ok? Zejdź sobie najpierw ze stołka. Super.
Płynie. Ja nie wiem, co to będzie z tego.
Jest wszystko.
Tak.
Tak. No.
Budowałem. A teraz to?
Zbudowałyśmy, no. Teraz to na koniec.
To chyba jest taki odkurzacz.
To jest mop.
Jak się nim zmywa?
To się, to się myje podłogę, wiesz?
A.
Tu, wiesz? Tylko musimy iść po wodę z płynem.
O. O. Włosy, włosy.
I teraz trzeba zrobić tak, z powrotem. Chodź, mama trochę stół.
Ma potem mi dasz?
Tak.
Może pomoże?
A ja mam śrubkę.
No, już.
Chcesz kawę?
Tak, no zrób.
To do czego? Do dziurek? Ty.
Do czego?
Nie wiem jeszcze, bo ja jeszcze tego nie składałem. O, ale to będziesz mogła zrobić, to zadanie.
Dobrze.
Popatrz. Trzeba te drewniane powtykać wszędzie tu. Świetnie.
Tylko to ja mam śrubki. To jest duży.
I powkładać najpierw tutaj wszędzie w te zakręcimy je, dobra? Z tej strony trzeba wkręcić. No dawaj ją.
Porzucić na biało.
Mhm. O. Teraz chwilę puść i wciśnij jeszcze raz. Jeszcze raz. Jest, czyli to tutaj. I to trzeba oderwać śrubkę. Mhm. Mhm.
Ula, to
Mhm. Okulary siedzonko.
Jest taki stół wielki.
To jest duży stół, tak.
Tata, otwieraj go. Właśnie zawrócić na to. Ale nie wiem jak.
Laura, a mi już nie chcesz pomóc?
Nie.
Stół lepszy, co?
Tu jest odlewać. Owalny.
No, chyba owalny bardziej.
Owalny. Tamte koła. Tamte koła.
Tak, masz rację.
O, znalazłam. Teraz musisz mi podtrzymać właśnie, a ja spróbuję tu wkręcić śrubkę, dobra? Myślę, że nie, ale...
Mamo, ona się mucha. Co to?
Mamo, patrz, mucha, mucha, mucha.
Spróbujemy jeszcze raz. Razem. Tak, to musi być tu. Tu jest ta dziurka.
Mamo, szybciej. Tam nie. Ale on siła no. Mama, ty musisz mi pomóc takim razem. Mamo, ty musisz mi pomóc. Ja to mam mamie.
O.
Mm, super.
Dobrze, dobrze, kochanie. Bardzo mi pomagasz teraz już.
Tato, mucha, tato, mucha.
To nic, Laura. Ja nie jestem dziadkiem, żebym muchy uganiał wszystkie.
Wszędzie
O wow.
Tata, co to jest?
Noga.
Noga od stołu, wiesz?
No to?
Mhm.
Hmm.
O, nienormalne.
Nienormalne?
Jak gotowe?
Widzisz? Już, już prawie gotowe. I zaraz przykręcimy te kółka.
To jest na dzieci.
Ale co?
Tak.
To jest kółka codziennie.
Codziennie? Widzik, chodź.
Dzieci. To takie trudne jest. No mamo.
Co, kochanie?
Jesteśmy schowane klatce. Mamo, mamo, mamo.
<laughs>
Jesteśmy schowane klatce. Ratunku, ratunku.
Ratunku!
Weź mi może otworzyć drzwi.
No, możesz się przekręcić.
Może się zamienimy.
Może się zamienimy.
Ale gdzie przykręcać kółka?
Tu właśnie. Poradzisz sobie z nimi? Wow!
No to nie odpada.
No dawaj następny.
No jeszcze ten. Nie wypada? Nie wypada.
No trzeba jakoś wcisnąć, wiesz? Myślę. Tu mamy. Już niewiele mi zostało, wiesz?
O. Ja jadę. Bibi! Bibi! Droga, droga! Kółka. Kółka tego buka.
To się pomalance, to ja mam. Co te pomalance? Halo? A to się pomalance.
Gdzie było?
Mi zabierz wózek, mamo. Okej? Bo ja będę się męczyć.
Kiedy? Ale kiedy?
Jak chciałem przed nami, pójdę na ten placek.
Jutro po śniadaniu. To jest mokro wszędzie, bo padało bardzo mocno.
No będzie błoto, a my nie mamy pralki. Ale jutro jak wyjdzie słoneczko, to pójdziemy.
Ale jest słoneczko. A była kalosze? Ale jakie mam?
No zabrałam ci kalosze.
Ale jakie?
No te białe.
Ja te kalosze założę i pójdę na ten plac.
Kochanie.
No?
<laughs>